Witaj w naszym filmie instruktażowym. Zapraszamy do odkrywania naszej strony, co jest niezwykle proste. Na stronie głównej, jeśli korzystasz z urządzenia mobilnego, wystarczy kliknąć w odpowiednie miejsce, aby rozwinąć kategorię. Po tym kroku pojawią się różne podkategorie, które również można rozwinąć. Jeśli korzystasz z komputera, wszystkie dostępne kategorie znajdziesz na górze strony, które również możesz rozwinąć. Przewijając stronę w dół, natrafisz na informacje o korzyściach płynących z korzystania z naszej strony. Poniżej znajdziesz informacje o tym, co oferujemy. Każdą z kategorii możesz rozwinąć, klikając w odpowiednie miejsce, aby zapoznać się z naszymi ofertami. Dalej znajdziesz sekcję Bankowość i finanse bez tajemnic. Wszystkie podkreślone teksty są klikalne i przeniosą Cię do wybranego tematu. Na samym końcu strony znajdziesz nasze dane kontaktowe w postaci czatu Messenger, kliknij, aby zadać pytanie. Serdecznie pozdrawiamy!